To chodź tu!
No po co?
No na długiej jest, pomóż mi, mam kurwa 7 HP.
A ja 35.
<laughs>
No i widzisz, co zrobiłeś?
No, <laughs> ja pierdolę.
Idź im pomóż, Durandell.
No idę im pomóc. Komu, kurwa?
Pomóż bombie wyjść z siebie.
Ej, nie trafiłem go ani razu, on ma 100.
Boże, kurwa.
No, co ty nie powiesz, kurwa?
No jak ty kurwa w chodnik napierdalałeś.
<laughs>
No zamiast przestać strzelać.
To było paniczne full auto.
Jak nie ugrasz, masz kika i chuj.
No kurwa!
<laughs>
Co mam?
Widzę na głowę.
Nic.
No bo nie słyszałem, no mów.
No nie, nic, nic.
No to było śmieszne, powiedz. Trzymaj mnie niepełności.
Dla kogo śmieszne, dlatego śmieszne.
Forest chyba.
Kurwa! Nie, niewidzialna ściana.
Jest.
Żyć, kurwa, chata spłonęła, pizda.
Zerknij czasem w lewo.
No! 73, ja pierdolę. Zerknij czasem w lewo. <laughs>
Troll hard every day.
To jest kurwa.
No ale to powinno go zabić.
Szybko przeładował tą AWP.
Kurwa, czy ja zagram jakiegoś pierdolnego pula. Chuj, gram full eko. <laughs>
Takie granie, kurwa. Chuja powiesz, kurwa, short, jak cię zabiją.
Cześć, wiesz, tutaj.
<laughs> Tak jak grać fura, zagrałem fullego.
<laughs>
Nie wiem.
Stanę za drzewem, będę udawał gołębia.
Gołębie nie mają pistoletów, ani noży.
Nie?
Nie. Ale co, teraz nie idzie B? O, jeden Trykiewicz.
<laughs> Nabrał się.
Cofnął.
Skoczyć w locie zginąć?
Nie, spierdalać.
No, na to samo wychodzi.
O.
No. O.
Co?
A.
<laughs> Nikt nie widział?
A co to leży koło bomby? Jakiś patyk?
Nie wiem. <laughs> Patyk. Kijok.
Kijok.
Co?
Kijok. O chuj.
<laughs>
Ej, kijoka rzuć mi tego. <laughs> Się cieszysz?